Krótkim przypomnieniem, że coraz fajniejsze filmy wpadają na kanał. Ogólnie teraz będą wpadać częściej filmy na kanał. Jeszcze przypomnienie, żebyście zostawili lajka, suba i łapę w górę za to, co wy robicie. Ogólnie łapę, sub, dzwon. I teraz będą wpadać coraz fajniejsze te filmy, coraz częściej. Będę nagrywał na karpiach. Ogólnie karpiarstwo dla mnie to jest jak nie powiem co. Coraz częściej będą filmiki takie wpadać ze spinningu też na główny kanał spinningowy. Na główny kanał to już mam pomysły. Możecie dawać pomysł na główny kanał, jakie chcecie kontenty, bardziej stricte takie wędkarskie. Dawajcie też pomysły na kontenty wędkarskie. Kontent wędkarski to się dopiero zacznie, ale dajcie jakieś pomysły fajne na kontenty. Ogólnie wymyśliłem kontenty takie fajne, żebyście mieli co oglądać. Ogólnie zapraszam na grodzisko. Ogólnie nie promuję tego grodziska, ale potężne tam są ryby. Ogólnie możecie fajnie się pobawić z karpiami, z jesiotrami. Takie fajne kontenty, żebyście mogli doświadczyć. Jeszcze do tego dochodzą fajne zabawy z rybami. Ogólnie życzę wam miłego dnia i miłego wypoczynku w sobotę albo w piątek. Jeszcze chciałbym wam przypomnieć, jak ktoś nie lubi, to niech nie hejtuje w komentarzach. Po prostu lubią ludzie robić, co lubią. Ale proszę nie hejtować na przykład karpiarzy, że łowimy na jakiś PZW samych.
My to nie łowimy na PZW, my to bardziej łowimy takie sztuki potężne. I powiem wam, że fajnie jest doświadczyć, czego się nie miało w ręce, takiej ryby. Ale doświadczenie trzeba mieć też z rybą. Dlatego no, ja się nie wypowiadam na temat karpiarski, bo ja jestem amatorem. Ogólnie ten filmik, co będzie wstawiany teraz, coraz częściej będą te filmy wstawiane. Ogólnie to teraz planuję wstawiać coraz częściej, robić daily. Może na kanale się pojawi w końcu fajny, fajny filmik, który będzie wam niezapomnianym filmem do końca życia. Ogólnie te filmy to będą robione, nie wiem, może po 10, po nie wiem, taki filmik powiedzmy wstawiam. Zarąbiście, że ogólnie mam widzów, mam was i to lajkujecie po prostu. Cieszę się, że was tyle jest, że doceniacie to, co robię i doceniacie to, co na przykład inni karpiarze robią. I powiem wam, że miłego piątku, miłego odpoczynku. I powiem wam, że akurat wypoczniecie sobie teraz nad wodą. Może karpik jakiś wam się uda złowić, karpie. I na razie do usłyszenia. Kolejny film będzie może jutro. Nagram. I też teraz będę miał więcej czasu na ryby. Co mogę powiedzieć o karpiarstwie? Karpiarstwo to jest... Nigdy takiego czegoś nie doświadczyłem, jak doświadczam teraz. Bo karpiarstwo to jest dla mnie jak narkotyk i z tego nie wyjdę. Miłego sub, dzwon i zajebiście. Lajkujcie.